Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. To będzie odcinek, druga część do odcinka A381 i będzie numer tego A381A. Dlaczego tak? <clears throat> Dla tych wszystkich, którzy mówią, że nie mówię o stolarce i żebym tam zamknął się, to ludzie, <clears throat> te odcinki robię na prośbę części widzów, dlatego jest taka numeracja, że na początku przed numerem, jeżeli jest A, to znaczy z angielskiego Alternative Topics i to znaczy, że nie będzie o stolarce i wtedy idźcie z Bogiem i nie trójcie, <clears throat> że tak powiem, dupy i tyle. Do tych, co mnie zadają pytania odnośnie przeróbki tego akumulatoru ze zwykłego na kryształowy, to nie był stary akumulator. W minucie 15, chyba 46 tego filmu A381 mówię o tym, że nie mam czasu w tej chwili przerabiać akumulatora tego padniętego, go ożywiać. Musiałem kupić nowy, a ponieważ czytałem wiele lat temu i oglądałem na ten temat filmy, że jest możliwa taka <clears throat> konwersja, więc jako człowiek ciekawy zrobiłem eksperyment. Ja nie mam odpowiedzi na wszystkie pytania. I nie ma takich ludzi, znaczy nie tak. Są tacy, co mają odpowiedzi na wszystkie pytania, ale to są dyletanci, nie będę mówił kto. Ja nie mam takich odpowiedzi. Jaki to jest krzem? Ja kupiłem na Amazonie, zrobiłem test, bo kwas można kupić. Okazało się, że dobry, że się rozpuszcza, dlatego wziąłem, wylałem z akumulatora i rozmieszałem. Wy też musicie zrobić test. Jeżeli jest za grubo zmielony i on wam opada, to jest zły. Tak mi się wydaje. Ja nie jestem ekspertem. Tak mi się wydaje. Zaraz pojadę, zrobię, minęło 10 dni, zaraz zrobię testy obciążeniowe i wszystkie tego akumulatora. Po tygodniu użytkowania jest ten akumulator w widlaku. Używaliśmy widlaka co prawda tylko 2 razy, ale zobaczymy, jak testy pokażą, co jest grane. Druga sprawa, te wszystkie testery zostały zaprojektowane i wykonane do klasycznych akumulatorów, a taki akumulator z krzemem kryształowy nie jest tym akumulatorem i jest taka możliwość, ja nie mówię, że na pewno, ale jest taka możliwość, że te parametry mogą być przekłamane.
Ja <clears throat> nie promuję tego, mówię każdemu, że jestem osobą ciekawą i jeżeli ktoś też chce zaeksperymentować, to eksperymenty posuwają technologiczny postęp do przodu, dlatego że powiem jeszcze raz, komuś mówiłem cytat Henry'ego Forda, tego co robił samochody, pierwszy linię produkcyjną na globie miał. On mówił tak: gdybym słuchał ludzi, to co chcą i co mi się podoba, to musiałbym zrobić lepszego konia, a nie samochód. Tak samo i ja. Ja nie wiem, czy to jest właściwa droga, ale robię eksperyment. Dlaczego? Bo mogę. Stać mnie na to, że jeżeli ten akumulator się zepsuł, no to trudno, się zepsuł i to jest koszt po prostu uzyskania jakiegoś doświadczenia. Także jadę na drugi warsztat, zrobię te testy, zamieszczę, a wy odpowiedzcie sobie sam. Fakt jest faktem, że widlak pali i nie ma żadnego z tym problemu. Stoi w pomieszczeniu, gdzie jest około 2-3 stopnie mrozu, nieogrzewanym. Postaram się poświecić telefonem i pokazać, jak wyglądają te cele. Może zdjęcia zrobię, bo niektórzy mi zarzucają, że to jest fake. Ciekaw jestem, dlaczego ja mam, jaki byłby powód, żeby zrobić fake. Po prostu eksperyment robię sam dla siebie, żeby się przekonać. Także zaraz będę, jak to się mówi, tester podłączę. Postaram się, tu dość ciemno jest, podłączyć tester. Ten akumulator 10 dni temu był convert ze zwykłego na taki. Muszę ustawić tak, żebyście coś widzieli. 12 V, OK. Crank, czyli rozruchowy, ma 600. Numery widzicie, także crank z 600 ma 495, pisze normal. Napięcie 12,42, wewnętrzne 5,65. To jest zdrowość, jaka bateria jest 70%. Nie, to jest zdrowość, health. Także tak to na tym pokazuje.
Musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, czy warto, czy nie, dlatego że ja mówię, nie jestem ekspertem, robię to pierwszy raz i po prostu jest to jako eksperyment. Powinienem to rozładować, naładować na akumulator, ale w tej chwili nie mam czasu, więc now I make the resistance test. So I hold this 10 seconds and then put this back. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And you see it's over 12 and going back. So I'm not expert from the battery, so you must figure it out yourself and answer the question, is worth to convert the lead battery to the crystal battery.
Także będę kończył ten już i tak przydługi odcinek odnośnie akumulatora baterii, którą przerobiłem ze zwykłej ołowiówki na kryształową, czy tam krystaliczną. I powtórzę jeszcze raz, ja nie jestem ani alfą, ani omegą, ani ekspertem. I numery, wszystko mnie nie interesuje. Mnie jedno interesuje, żebym nie musiał tej baterii doładowywać co kilka miesięcy, jak jest nieużywana. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, żeby ona mi wystarczyła 10 czy tam 15 lat i wszystko. A reszta, cała teoria to musicie sami rozkminić, czy warto, czy nie warto. Zamieszczę zdjęcia z bliska tego silicon dioxide, znaczy tego tlenku, czy dwutlenku, czy trójtlenku, wherever. Kwarcu. Jest to produkowane w Ameryce, w Teksasie. Zamieszczę zdjęcia po prostu tego, co to pisze.
I jak mówiłem, 10 dni minęło, zrobiłem testy, akumulator nie był ładowany, dwa razy widlak był używany w przeciągu tych 10 dni, podejrzewam, że 15-10 minut, dlatego że tylko palety przestawić, bo do tego on służy. I jak nieraz jest dużo towaru nawiezione na zapas, to on po prostu nawet miesiąc czy półtora jest nieużywany, bo po prostu palety są na miejscu i z tego się robi. Dlatego mówię, zależy mi na baterii, żebym ja jej nie musiał co jakiś czas doładowywać, jak jest nieużywana. Mam taką książkę pod tytułem Dlaczego eksperci się mylą. I jest to długa książka, trochę mnie zszokowała i tak nawet patrząc na naszą ostatnią historię, to ja pamiętam, jak w latach koniec połowa i koniec 90. Był taki człowiek, który był premierem, chyba to premier jest w Anglii, w Great British, i on do tej pory w Zielonych działa i mówił, że powołując się na jego ekspertów, do 2000 roku nie będzie żadnego lodu na północnym i na południowym biegunie. <laughs> Jak się okazuje, że ten lód nie tylko jest, to jeszcze i przyrasta. Innym takim zielonym, który pchał, to był nasz ciemniak w Białym Domu i on mówił, że wtedy w 2014 roku, że do 2020 roku to Nowy Jork będzie pod wodą, Long Island zginie i będzie problem. Skończył być tym urzędnikiem, kupił sobie za 4,5 czy za 5 milionów dom na plaży. Gdyby on w to wierzył, to by nie kupił tego domu tam, no nie? Czyli nawet ostatnie 2 lata tego wszystkiego crazy świrusa i wszystkiego. Zobaczcie tych ekspertów, gdzie oni są, gdzie ich teorie i dowody naukowe na temat, że maseczki 3 działają. One może działają, ale żeby popsuć zdrowie. Także ja powtarzam, nie jestem alfą i omegą, a jak ktoś zrobi na własny użytek ten eksperyment sam, to dopiero za kilka lat naprawdę będzie widział, jak i co to działa. Podejrzewam, że minimum za 4 lata, dlatego że współczesne kwasówki tak 2,5 do 3, w porywach do 4 lat działają, a jeżeli to jest dużo lepsze, to po prostu będzie działał 10 lat i wtedy dopiero życie pokaże. Bo w teorii to jest mnóstwo teoretyków, także ja nie znam odpowiedzi na wszystkie pytania, aczkolwiek są tacy dyletanci, którzy się uważają, że oni wiedzą na każdy temat wszystko i ja bym był bardzo ostrożny z tą wiedzą akademicką. Ja nie mówię, że ona jest zła i niepotrzebna, tylko tyle, że mówię, że ona jest skostniała i nie ma Nigdy nie jest ona taka open mind na nowe rzeczy, tylko jest zawsze zachowawcza. Także kto wie, jak potoczy się technologia, jak potoczy się życie dalej. Ktoś mi zarzucił, że to wszystko jest fake i tak powiem Wam szczerze, że tak mnie to trochę zabolało, dlatego że powiedzcie mi, jaki ja bym miał w tym cel, żeby kogoś oszukać. No i jaki? Nie mogę zrozumieć, jakimi ścieżkami logika niektórych osób chodzi, no ale niech tam z Bogiem idą swoją drogą. Pamiętam takie <laughs> przysłowie polskie, które bardzo, bardzo mnie poruszyło ze 30 lat temu, jak to usłyszałem pierwszy raz i nie mogłem tego zrozumieć, ale teraz już z wiekiem to wiem. Mówił taki stary człowiek, że pamiętaj, że dobry uczynek zawsze otrzyma zasłużoną karę. Może i coś w tym jest. <clears throat> Pamięć ma bardzo specyficzną własność, że dobrych uczynków nikt nie pamięta, a złych uczynków nikt nie zapomina. Powtórzę jeszcze raz, robicie to na własną odpowiedzialność i na własne życzenie i to nie jest tak, że ja kogoś do czegoś namawiam. Ja tylko pokazałem, co ja sam zrobiłem i życie mi pokaże za kilka lat, czy to była dobra decyzja. To jest jedna rzecz. Eksperci byli, są i będą. I często to są ludzie, którzy w dobrej wierze coś chcą zrobić, aczkolwiek się mylą, bo błądzić jest rzeczą ludzką. I przecież byli tacy eksperci, którym królowie płacili taką kasę, że głowa boli, a oni ich leczyli upuszczaniem krwi. I któregoś z prezydentów wyleczyli w ten sposób, że trzech po kolei zażądało upuszczenia krwi, bo on się czuł coraz gorzej. I czwarty przyszedł i powiedział: upuścić krwi. No i facet zmarł. Także to wcale nie takie odległe czasy, kiedy ci eksperci nie mieli racji. Generalnie życie wszystko weryfikuje i pewne teorie okazują się być prawdziwe, a pewne nie. Dlatego do wszystkiego trzeba podchodzić z dystansem, aczkolwiek próbować trzeba. I jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, a nie jest to zagrożenie dla zdrowia, życia jego albo jego rodziny czy kogokolwiek, to powinien taki test zrobić, żeby zaspokoić swoją ciekawość, to jest raz, bo jak będzie na łożu śmierci, to może pluć sobie w brodę, że a mógłbym to zrobić i być wynalazcą. No, to tak, a druga sprawa, że to popycha postęp technologiczny do przodu. Jednostki, nie ci skostniali profesorowie w uniwersytetach, bo oni napisali książki, teraz mają 70 albo 80 już lat często i oni nie mogą sobie pozwolić, żeby te teorie zostały obalone, no bo co? Zabrać im trzeba noble, zabrać im trzeba wszystkie honory, zabrać im trzeba profity finansowe. Także część tych ekspertów w obecnych czasach to albo to są po prostu usłużni idioci, albo po prostu naprawdę nie mają pojęcia, co oni robią z różnych względów, albo to są po prostu szubrawcy, którzy wiedzą doskonale, co jest grane, a dla pieniędzy całą resztę puszczają po prostu out of the cliff, znaczy się <laughs> spychają ze skarpy i tak to wygląda w praktyce w życiu. Jak się podobało, to oczywiście dajcie lajka. Zapraszamy mediapartner24.pl i na drewno.pl, aby tam nabyć moje książki, albo chociaż zostawcie komentarz. Udostępnijcie, dlatego że może Wam się to nie podoba, ale może ktoś będzie chciał powtórzyć ten eksperyment i ktoś będzie miał jeszcze poza tym eksperymentem jeszcze jakiś inny pomysł i może na końcu drogi się okazać, że kierunek był dobry, tylko trzeba było iść jeszcze z czymś dalej. Miłego dnia Wam życzę, zdrowia, niech moc będzie z Wami.